Siemano, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Wracam do Was pozytywną energią z kolejnym filmikiem. Chciałabym tylko powiedzieć, że możecie tam gdzieś słyszeć w tle jakieś dźwięki, rozmowy. Po prostu nie da się mojej rodziny uciszyć, niestety. Zamknąć ich też nie, też nie mogę zamknąć, więc musicie się do tego przyzwyczaić, że jakieś tam dźwięki są. No dobra. Więc chciałabym dzisiaj porozmawiać na temat mojego podłoża. Już minęło dobre siedem miesięcy od czasu, kiedy moje akwarium funkcjonuje na tym podłożu z firmy Azoo. Co mogłabym powiedzieć, to tylko to, że jestem bardzo, bardzo zadowolona i moje akwarium nigdy nie wyglądało tak pięknie. I to nie jest takie, wiecie, wychwalanie pod niebiosa, bo dostałam podłoże, więc będę je wychwalać. Nie, po prostu nie miałam nigdy wcześniej żadnego doświadczenia, jeśli chodzi o podłoża, a tutaj dostałam ofertę podłoża Azoo, więc bardzo, bardzo się ucieszyłam, że mam możliwość przetestować czegoś nowego niż ziemia i jałowy żwirek, bo to zawsze miałam. I powiem Wam szczerze tak, na pierwszy rzut oka to akwarium, które już funkcjonuje siedem miesięcy, naprawdę mogę powiedzieć, że jestem bardzo zadowolona, a to dlatego, że u mnie naprawdę glonów jest tyle co nic. Wiadomo, że jakieś tam malutkie są, ale to są takie małe ilości, które w moim akwarium, które prowadziłam na ziemi, to było tego full wypas. Było glonów po prostu tyle, że ja byłam załamana, cały czas kombinowałam, wymyślałam, co by tutaj robić, żeby tych glonów nie było, a tutaj naprawdę jest spokój. Nie chcę tu przechwalić ani nic, żeby czasami za chwilę nie dostała jakiegoś glonów, <clears throat> ale naprawdę jestem bardzo, bardzo zadowolona i zdziwiona, że takie podłoże, które według innych jest gównem, niczym wielkim, niczym ciekawym, u mnie się tak naprawdę, naprawdę sprawdziło. To znaczy, przede wszystkim najważniejsze jest to, że dzięki temu podłożu w moim akwarium zniżyło się P H. P H miałam zawsze bardzo, bardzo wysokie, do ośmiu i pół, a teraz P H spadło mi do siedmiu, no tak w granicach do siedmiu i pół. Następnym plusem to jest po prostu brak glonów. No w sensie brak, no małe, no małe ilości glonów. Ale wiecie, glony chyba każdy ma, no nie ma akwarium, które nie posiada glonów. Takie małe, znikome ilości glonów akwarium wyglądają nawet, nawet bardzo naturalnie. A takim mega ogromnym plusem, który zauważyłam przy testowaniu właśnie tego podłoża, jest to krystalizacja wody. I to nie taka całkiem, całkiem malutka, ponieważ moje akwarium naprawdę, naprawdę wygląda pięknie. Woda jest krystaliczna, a nie jest wcale tak, że ja tak mega o niego dbam, bo podmieniam wodę co tydzień, jest wiadomo stabilizacja i w ogóle, ale jednak Przy ziemi ogrodowej ta woda często wyglądała źle. Nie zawsze była tak wykrystalizowana jak w tej chwili. Chociaż z mojego doświadczenia mogę Wam powiedzieć, że ziemia naprawdę jest super podłożem dla osób, które nie chcą tracić kasy na jakieś mega drogie podłoża. Bo po pierwsze jest tania, a po drugie roślinki na ziemi super rosną, więc nie ma żadnego problemu. Ale kiedy mam przez te siedem miesięcy takie małe, no bo mogę powiedzieć, że to jest małe doświadczenie, to szczerze Wam powiem, wybrałabym kolejny raz podłoże aktywne, ponieważ naprawdę bardzo, bardzo ułatwia sprawę z, z nawożeniem, z wkopywaniem roślin. Choć na początku to jest bardzo, bardzo trudne, ponieważ to, to jest dość lekkie podłoże, więc często bywa tak, że rośliny się e, wykopują, tym bardziej jeśli ma się takie ryski, tak jak ja. Tylko ciekawa, jak długo to akwarium będzie funkcjonowało na tym podłożu, ponieważ nie mam pojęcia, nigdy takiego nie miałam, nigdy nie testowałam, więc bardzo jestem ciekawa i myślę, że za pół roku nagram kolejny filmik i podzielę się z Wami tą informacją i tą wiedzą na temat tego podłoża. Macie jakieś pytania dotyczące tego podłoża lub filmiku, jaki bym miała nagrać, piszcie w komentarzach i pamiętajcie, dawajcie łapki do góry i subskrybujcie mój kanał, żeby dobić w końcu do tysiąca, żebym mogła po prostu w końcu nagrywać live'y. Bardzo mi na tym zależy, więc klikajcie subskrypcję i w tym filmiku będę chyba się z Wami żegnać. Pozdrawiam Was serdecznie, gorąco, wielkimi buziakami. Do następnego filmiku. Siema. Nara.